Pytanie, czy Polska jest gotowa na rewolucję sztucznej inteligencji, ma wiele wymiarów. Jeżeli byśmy spojrzeli na największe potęgi, które dziś inwestują w sztuczną inteligencję, no to rzeczywiście na dziś my jeszcze tyle nie inwestujemy. Natomiast sztuczna inteligencja to są trzy wymiary. Są algorytmy, to są dane i to jest computing power. W obszarze zarówno danych posiadamy je i możemy otworzyć, w obszarze computing power, no tutaj potrzebujemy inwestycji, ale jedną rzecz mamy na pewno. W obszarze algorytmów mamy jednych z najlepszych na świecie matematyków, algorytmików, programistów, architektów, którzy dokładnie tworzą te rozwiązania w oparciu o AI. Dlatego Polska jest gotowa w tym najważniejszym aspekcie myśli technicznej. Firmy technologiczne są obecne w Polsce od ponad 30 lat, większość z nich, i państwo polskie szeroko rozumiane, nie tylko agendy rządowe, ministerstwa, ale również biznes, mały, duży, średni, korzystają z firm technologicznych i z ich rozwiązań. Pytanie, czy korzystają z tych najnowszych, z tych najbardziej efektywnych, czy wdrażają je w skali masowej, to już jest inne pytanie, dlatego że małe i średnie przedsiębiorstwa w Polsce nadal nie do końca uwierzyły w siłę rozwiązań IT. Te średnio i duże firmy, one już to realizują, więc potężna wiedza, która jest potrzebna, musi spłynąć nadal do średnich i małych firm, tak żeby nasz produkt krajowy brutto zwiększał się dzięki nim, bo one są motorem naszej gospodarki. Pytanie o to, czy jesteśmy cyberbezpieczni, zawsze niesie taką odpowiedź, że w 100% nigdy nie będziemy bezpieczni. Natomiast na poziomie, na jakim możemy się zabezpieczać, tworząc nasze instytucje, które są do obrony nas przed atakami cybernetycznymi, cybercrime'em, który jest realizowany w sieci, myślę, że osiągnęliśmy niezwykle wysoki poziom w porównaniu do naprawdę dużych potęg europejskich. Warto tu wspomnieć o CERT-ach prowadzonych w NASK-u, w sektorze bankowym przez ZBP. Warto wspomnieć o bardzo silnie rozwijającym się DKWOC-u, który od strony wojskowej nas zabezpiecza. Także ja, rozmawiając z wieloma podmiotami na rynku, jestem przekonany, że bardzo duża część naszej infrastruktury jest w dobrych rękach. Oczywiście nigdy nie jest to 100% i oczywiście będziemy dążyć do tego ideału. Rozwiązania typu Zero Trust, które my jako firma oferujemy, od komputera osobistego do najbardziej zaawansowanych data center, pomagają. Jest jeszcze jeden ważny aspekt. Musimy patrzeć na łańcuchy dostaw, dlatego że coraz więcej ataków przychodzi nie z produktu końcowego, ale z podzespołu, które tworzy łańcuch dostaw. I tam musimy zadbać również o bezpieczeństwo. Sztuczna inteligencja jest dzisiaj, powiedziałbym, w wieku dziecięcym, jeśli nie niemowlęcym. To jest trochę tak, jakby zastanawiać się, jaki poziom osiągniemy w elektryfikacji, kiedy dopiero wynaleziono elektryczność. To nie tak. My w tej chwili dopiero wszyscy uczymy się rozwiązań AI, uczymy się use case'ów, uczymy się, jak ją wykorzystywać, bo z całym szacunkiem, ale pytanie do czata GPT to nie jest zastosowanie sztucznej inteligencji. Dziś mówimy o agentach AI, o współpracowniku, który jest całym konglomeratem rozwiązań AI, który będzie podnosił naszą efektywność, który będzie zwiększał produktywność firm.
I w tym aspekcie myślę, że Polska ma szansę, dlatego że coraz więcej rozwiązań będzie tworzonych w oparciu o modele też open source'owe, które można wytrenować na swoich danych relatywnie niskim kosztem w porównaniu do tych dużych modeli, o których wszyscy słyszymy. Także tak, ta szansa jest przed nami, mamy algorytmików, wykorzystajmy ją dobrze.